Kochani przyjaciele, bardzo się cieszę, jestem ogromnie wzruszony, że w dniu dzisiejszym spotykamy się już po raz kolejny, ale w szczególnych okolicznościach. Najpierw na uroczystej mszy świętej, gdzie w gronie wielu przyjaciół, kapłanów uczestniczyliśmy we mszy świętej dziękczynno-błagalnej z prośbą o błogosławieństwo Boże na ten nowy czas, który przed nami, na nową kadencję, już ósmą kadencję polskiego Sejmu i dziewiątą polskiego Senatu. Ale rozpoczynamy nowy okres, jednocześnie kończymy jakiś czas, kolejna kadencja, moja w moim przypadku druga, a siódma polskiego Sejmu i wiele wspólnych z wami wszystkimi. Ta, która się skończyła. Ta, która się skończyła, tak. Z wami wszystkimi wiele wspólnych spotkań i dzieł. Spotykaliśmy się przez te 4 lata w różnych miejscach i w różnych okolicznościach. Pomagaliście mi osobiście jak najlepiej wypełnić poselski mandat. I za ten czas właśnie, za te 4 lata, które za nami, chciałem bardzo serdecznie i ciepło wam wszystkim podziękować. I cieszę się, że tak licznie odpowiedzieliście na moje zaproszenie. A z nami są, kochani, moi przyjaciele z polskiego parlamentu. Jest pan senator Przemysław Błaszczyk z małżonką. Witajmy go. Współpracownikami swojego biura. Jest z nami przyjaciel mój Robert Telus, pan poseł z małżonką Małgosią. Witamy was serdecznie. Myślę, że obydwaj możecie się czuć jak u siebie, choć Przemek jest w swoim okręgu wyborczym, bo powiat poddębicki do okręgu senackiego jest jak najbardziej przypisany. O tyle Robert Telus jest posłem z okręgu piotrkowskiego, a dokładnie z powiatu opoczyńskiego, ale też często nas odwiedza i zawsze o nas pamięta. Także dziękujemy Ci, Robercie, za wszystko, za tę współpracę.
Ja się pochwalę, będąc przy osobie Roberta, że właśnie poznaliśmy się 8 lat temu w polskim Sejmie, razem rozpoczynaliśmy. Pracujemy w jednej komisji, Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Robert, podobnie jak ja, jest związany z polską wsią. Mieszka też na wsi, też ma gospodarstwo i reprezentujemy w polskim Sejmie właśnie polską wieś i polskich rolników i za tę współpracę przez te 8 lat też Ci bardzo serdecznie dziękuję. Tak samo jak i senatorowi Przemysławowi Błaszczykowi. Wspólnie realizowaliśmy wiele przedsięwzięć, wiele wyzwań i w tym wymiarze takiej typowo stricte parlamentarnej pracy, ale również chcieliśmy dać siebie coś więcej, szereg konkursów, współpraca z samorządami, ze szkołami, to też nasze jakieś też osiągnięcia. Myślę, że możemy sobie nawzajem pogratulować i podziękować za tę współpracę. Z nami są, kochani, też czcigodni księża, jest ksiądz tutaj, gospodarz tego miejsca, ksiądz dziekan Andrzej Rzemieszkiewicz, proboszcz parafii właśnie i propozytury uniejowskiej. Od niedawna jest w Uniejowie, ale już tyle się księże Andrzeju słyszy dobrego, że kilka ksiąg można zapisać dobrym słowem, które tutaj i dziełem, które ksiądz tutaj dla Uniejowa zrobił, także wielkie Bóg zapłać. Jest z nami gospodarz też dzisiejszej mszy świętej, parafia w Poddębicach, ksiądz dziekan Paweł. Także witamy księdza dziekana. Jest i z księdzem Pawłem, no, spotkaliśmy się pół roku temu i no, bardzo, bardzo myślę, że sobie przyparliśmy do gustu i mamy obiecane, że wiele dobrego będziemy chcieli tutaj dla Poddębic, dla ziemi poddębickiej też zrobić. Są z nami kolejni księża, jest ksiądz dziekan z Szadku, ksiądz Maciej, także witamy też serdecznie przyjaciół z Szadku. To jest rodzinna, teraz już od lat, no już nie będę mówił ilu, parafia i miejscowość mojej siostry Teresy, która też z nami jest ze swoimi dziećmi, także też witam Cię, Tereniu, serdecznie.
Są z nami również księża. Od początku byliśmy razem z księdzem Marianem Kilichowskim z Dzierżaw. Witamy też księdza Marianie. Też wiele wspólnych dzieł było naszym udziałem jeszcze jak byłem starostą poddębickim. Jutro spotykamy się też na przepięknej uroczystości, także dziękuję i witam księdza Mariana serdecznie. Jest też z nami ksiądz Kryspin, ale chyba już pojechał, tak? Ze Świnic Warckich, sanktuarium miejsca narodzin świętej Faustyny Kowalskiej. Gdy pierwszą kadencję zostawałem posłem, to mój ksiądz proboszcz z mojej rodzinnej parafii w Zadzimiu, wtedy właśnie podobna msza się odbywała, uroczystość jak dzisiaj w Poddębicach, to zawierzył moją osobę i moją pracę, służbę parlamentarną właśnie świętej Faustynie. Także wielkie Bóg zapłać, proszę się ukłonić jeszcze raz księżom ze Świnic Warckich. Też celebrował mszę świętą ksiądz Antoni z Budynka, także też dziękuję księdzu Antoniemu. Wielkie Bóg zapłać. Pozdrawiamy księdza serdecznie. Wszystkich księży wymieniłem, żebym nie pominął. Wszystkich. Tak. Kochani, są z nami też znakomici samorządowcy. Samorządowcy, z którymi zawsze, jak tylko się znamy, dobrze nam się współpracowało i współpracuje. Jest z nami pan burmistrz Uniejowa, pan Józef Kaczmarek. Witamy pana burmistrza, który przyczynił się do tego, że Uniejów, kochani, jest znany nie tylko tutaj, lokalnie, nie tylko w naszym województwie, ale gdy ja jestem w Warszawie, w Sejmie i rozmawiamy o Uniejowie, to wszyscy panie burmistrzu wiedzą, z czego słynie Uniejów, wiedzą, jaki potencjał drzemie w Uniejowie i gratulują tych wszystkich osiągnięć, które są pana głównie udziałem. Także gratuluję, cieszę się, że jest pan z nami. Z samorządowców, kochani, są także gospodarze, zaprzyjaźnieni gospodarze gmin, mojej rodzinnej gminy, pan wójt Krzysztof Woźniak. Witamy małżonką pana wójta. Też Nadzieja naszego radzimickiego samorządu i wróżę panu wójtowi dużą, wielką przyszłość. Z całego serca, Krzysiu, tobie życzę. Jest z nami zasłużony wielce, kochani, dla poddębickiej ziemi, jedyny taki w naszym gronie. Jedyny taki, bo od początku, od 90 roku, od przemian gospodarz gminy, pan Piotr Łatwa, wójt Wartkowic. Cieszę się bardzo, panie Piotrze. Najdłuższym stażem samorządowym. I jest z nami także gospodarz gminy Widawa, Michał Włodarczyk. Witamy przyjaciół z Widawy wszystkich. Są z nami też i radni powiatowi, gminni, samorządowcy doświadczeni z wielkim dorobkiem, także z wielu miejsc, z wielu gmin, z naszego powiatu, ale nie tylko, bo z gmin, z którymi współpracujemy. Ja przynajmniej współpracuję właśnie z Zabolic, widzę przyjaciół z Widawy, z panem wiceprzewodniczącym, też wielką nadzieją, Mateuszem. Witam serdecznie. Z Zadzimia też, tak, radni z Wartkowic, z Dalikowa, to tutaj z naszego powiatu, z Pęczniewa, z Poddębic. Bardzo miło Was wszystkich tutaj witać i gościć. I jeszcze też muszę wymienić miejscowości, z którymi, z ludźmi z tych właśnie miejscowości od wielu lat już współpracuję. Z Aleksandrowa Łódzkiego. Witam Was, kochani, wszyscy bardzo serdecznie. Witam serdecznie przyjaciół z gminy Błaszki, z gminy Sieradz, z gminy Brąszewice, z gminy Brzeźnio, Klonowej, z gmin, no żebym nie pominął nikogo, Grabów, tak, też tutaj jest, z Grabowa widzę też przyjaciół, z Łowicza, z ziemi łowickiej, to już tak szeroko wspomnę ziemię łowicką, tak, grupa Skiernozi silna jak najbardziej, ale nie tylko, i bo z Domaniewic i ziemia łęczycka oczywiście jak najbardziej, pana senatora, tak, cała Także no jest nas bardzo liczne grono i ten sukces, wielki sukces, który jest udziałem Prawa i Sprawiedliwości w skali całego kraju, a tutaj konkretnie wypracowany w tym okręgu sieradzkim przez nas wspólnie, z naszym wspólnym udziałem, a ten sukces i ta satysfakcja jest tym większa, że osobiście, indywidualnie osiągnąłem aż tak dobry wynik, którego się naprawdę nie spodziewałem. Startowałem z szóstego miejsca, drugi wynik na liście, 16 637 głosów, to naprawdę było ponad moje oczekiwania. Ale to też świadczy o tym, że to, co robię, to, co robiliśmy wspólnie, jest przez Państwa akceptowalne, że uważacie Państwo, że ten kierunek, który pracy dla Państwa i w biurze poselskim, i poza biurem poselskim został przez nas wypracowany, jest dobrym kierunkiem i bardzo się cieszę i jeszcze raz dziękuję za to poparcie. I przepraszam, że na końcu, bo już, a jeszcze gminę Goszczanów, przepraszam, pominąłem pana wójta Krzysia Andrzejewskiego, dziękuję serdecznie, tak, też przyjaciołom z Goszczanowa. Bardzo się angażowali też w całą kampanię. Wielkie słowa uznania, panie wójcie, i podziękowanie za pomoc, zaangażowanie. Oczywiście gmina mojej, rodzinna gmina mojej żony, gmina Warta, też bardzo dziękuję gminie Warta. Bardzo dziękuję, bo tam też bardzo dobry wynik indywidualny i Prawa i Sprawiedliwości, podobnie zresztą jak i w gminie Błaszki, czy we wspomnianych wcześniej gminach Brąszewice, Goszczanów. Bardzo dobre wyniki. W Widawie oczywiście tak samo bardzo dobry wynik, jak i w całym powiecie łaskim też całemu powiatowi łaskiemu dziękuję, samemu też Łaskowi, mieszkańcom Solidarności z Łasku, Solidarności z Poddębic. Wszystkim Państwu naprawdę z całego serca dziękuję, powiatowi pabianickiemu też, powiatowi zduńskowolskiemu. Nie chciałbym nikogo pominąć, a do wszystkich się zwrócić z szacunkiem, z atencją, z podziękowaniami i z dobrym słowem. Wszystkim, wszystkim Wam, kochani, bardzo dziękuję. I przepraszam, że na końcu powinienem w zasadzie zacząć od Was, kochani. Chciałem podziękować mojej rodzinie, mojej małżonce Basi, dzieciom.
Ani Justynce i Piotrusiowi za to, że wspieracie mnie w tej niełatwej pracy. Przeprosić jednocześnie za to, że często mnie w domu nie ma, chociażby ten ostatni tydzień, od poniedziałku byliśmy, prawda, do czwartku w nocy. No bo tak musieliśmy być do dyspozycji Prezydium Sejmu, pana marszałka i ten sukces to ja zdaję sobie sprawę, że jest okupiony właśnie niestety tą jakże trudną rozłąką z rodziną i większymi obowiązkami, które moja kochana małżonka musi wypełniać. Także jeszcze raz wielkie, wielkie podziękowania dla Was. Wszystkim, wszystkim Wam, kochani, bardzo dziękuję. Nie chcę nikogo pomijać. Koleżankom, kolegom, przyjaciołom, rodzinie bliższej i dalszej, kuzynce Joli, koledze ze szkolnej ławki, Markowi. Razem na studiach byliśmy. Teraz jest kierownikiem, wicedyrektorem, nauczycielem w szkole, którą ja kończyłem średnią w Ksawerowie, także dziękuję Ci też, Marku. I chciałem również serdecznie i gorąco podziękować moim najbliższym pracownikom i współpracownikom z biura poselskiego Ilonie, która jest od początku, kochani, ze mną od 8 lat. Chciałem podziękować Dorocie, też, która wiele sił i serca wkłada czasu, szczególnie te obowiązki, które wypełniane są poza biurem, wyjazdy do Warszawy, nie tylko konkursy, to jest jej domena i jej wielka zasługa za to, co wspólnie zrobiliśmy. Myślę, że też i pan poseł, i pan senator też w tym temacie mają wspólne zdanie. Chciałem pozostałym współpracownikom podziękować Joasi, chciałem podziękować Beacie, chciałem podziękować, bo byliśmy od jakiegoś czasu też bardzo blisko i na co dzień praktycznie Agnieszce, pozostałym osobom, które wcześniej w moim biurze czy pracowały, czy były na stażach, czy na praktykach. Bardzo Wam, kochani, wszystkim dziękuję. Chciałem podziękować całemu kierownictwu struktury Prawa i Sprawiedliwości w naszym powiecie. I szkoda, że nie ma dzisiaj z nami mojej zastępczyni, tak mogę powiedzieć, jest bardzo chora. Nawet byśmy może poprosili jakąś modlitwę, księże dziekanie Hani.
Pani Hani łaskę zdrowia, żeby mogła cieszyć się dalej pracą, współpracą z nami. Pani Hania Konarska z Poddębic. Od początku się znamy, od początku współpracowaliśmy, jak i z panią Zosią, skarbnikiem Prawa i Sprawiedliwości, wszystkim członkom Prawa i Sprawiedliwości, życzliwym osobom, przyjaciołom, współpracownikom, sympatykom bardzo serdecznie dziękuję za całą współpracę i za te wszystkie nie tylko 4 lata, ale właśnie 8 lat. Także cieszę się z każdej Państwa obecności w dniu dzisiejszym i za chwilę lampką szampana wzniesiemy to podziękowanie za ten miniony czas. I z nadzieją patrzę, widząc w Waszych oczach radość, dobroć i życzliwość w przyszłość, prawda? Patrzę z nadzieją, że zrobimy więcej, lepiej, damy radę. Damy radę wspólnie. Zrobimy to, czego od nas państwo, czego od nas Polska oczekuje. Ja prosiłbym teraz jeszcze, żeby moi przyjaciele zabrali głos. Oczywiście później, jeśli ktoś by sobie życzył jak najbardziej, pana gościa naszego Roberta Telusa posła, poproszę później pana senatora Błaszczyka.